Witam Was, Anna Kokocińska, dzisiaj z Barcelony. Czy warto podróżować? Czy warto robić biznes związany z tym, że można podróżować za darmo i mieć jeszcze za to płacone? Ja wiem, że warto, natomiast czy Wy o tym wiecie? Chciałabym, abyście posłuchali kilka osób, które przybyło razem ze mną tutaj, lecieli dobre, dobre 2000 km, aby dowiedzieć się, czy warto być w Barcelonie.
Warto, warto!
Czy warto podróżować?
Warto podróżować, musicie być na kolejnym wyjeździe razem z nami, nie ma innej opcji, budujemy Polskę, idziemy do przodu, widać nas na szkoleniu, będzie nas coraz więcej.
Super, super, super. Iza, czy warto wyjeżdżać, podróżować i bawić się świetnie?
Absolutnie warto, to jest fantastycznie, wszystko jest super. You should be here.
Powiedz, czym zajmujesz się na co dzień?
Ja jestem prawnikiem, mam swoją własną kancelarię, ale stwierdziłam, że tutaj naprawdę warto być. Z wszystkimi ludźmi z World Venture jest fantastycznie po prostu i bawimy się świetnie.
Słuchajcie, fantastyczna ekipa. Pomimo tego, że mamy wieczór, jak widzicie, nastroje, jakby to było w ciągu dnia.
You should be here! You should be here!
Wszyscy bawimy się świetnie. Myślę, że już niebawem powinniście dołączyć do nas. Adrian, jak jest na szkoleniu, jak w Barcelonie?
Bardzo ciepło jest. <laughs> Jak na luty jest bardzo ciepło. Polacy się pokazali w bardzo fajnej liczbie. Byliśmy wszędzie obecni, zwracaliśmy na siebie uwagę, przyjęli nas entuzjastycznie. Warto, warto jechać. Budujemy Polskę i idziemy do przodu.
A na temat szkoleń, czy warto szkolić się? Tutaj mamy bardzo prestiżowe wydarzenie prowadzone przez Amerykanów, którzy są specjalistami, akurat jeżeli chodzi o kwestię rozwoju osobistego, personalnego. Przylecieli ludzie z różnych zakątków świata. Czy warto się szkolić i to tak daleko specjalnie lecieć na szkolenie? Adam Gruszka.
No, prawda, prawda. Warto się szkolić, warto jeździć na szkolenia. Przełożenie szkolenia, a wyniki jest niewiarygodne, więc ci, którzy to zrozumieją, będą wiedzieli, że nie tylko słowa się liczą, bo słowa nic nie zmieniają w życiu, jak śpiewa Phil, a trzeba zacząć działać, a działania są wtedy, jeżeli dajemy przykład, a jeżeli jeździmy na szkolenia, które są efektywne, to dając ten przykład, pomnażamy efektywność u ludzi, więc jeździć na szkolenia, szkolić się, rozwój osobisty jest najważniejszą cechą, rzeczą dla przedsiębiorcy w branży marketingu bezpośredniego i od tego wszystko się zaczyna, więc zapraszamy wszystkich do nas, czy to do Barcelony, czy do innych miejsc, gdzie będą szkolenia, bo tam trzeba być.
Super.
We are the champions.
Musicie być z nami.
We are the champions!
We are the champions. I już teraz zapraszamy do Londynu 16 marca.
Super.